W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wezwania do modlitwy wiernych. Prosimy Cię, Panie, za Kościół Święty, zawsze otwarty na rozwój ekumeniczny i misyjny, aby głosząc misterium komunii, gromadził wszystkich w Chrystusie i był pośród świata, do którego jest posłany sakramentem jedności. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich ludzi, zwłaszcza za niewierzących w Chrystusa, aby na pustyni własnego życia znaleźli tę jedyną drogę, którą jest Jezus, i uznali Go za swego Pana i Zbawiciela. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Boże, który pragniesz jedności całego rozproszonego rodzaju ludzkiego, prosimy Cię, aby misterium paschalne Chrystusa było siłą i najgłębszą motywacją dla chrześcijan w budowaniu jednego ciała Chrystusowego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich przewodników duchowych, misyjnych animatorów młodzieży, aby napełnieni darami Ducha Świętego kierowali nasz wzrok ku Jezusowi Chrystusowi, w którym znajdują wypełnienie wszelkie oczekiwania i tęsknoty ludzkiego serca. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, Panie, za naszych bliskich zmarłych, za zmarłych misjonarzy i wszystkich, którzy byli zaangażowani w misyjne dzieło Kościoła, aby dostąpili łaski oglądania Ciebie twarzą w twarz w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas tu zgromadzonych, abyśmy umocnieni Słowem i ciałem Chrystusa oraz wsparci wstawiennictwem Maryi, która przedstawia nasze prośby swojemu Synowi, otwierali się na potrzeby naszych sióstr i braci na całym świecie i zaradzali im w duchu miłości. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Amen.